Chwila, moment.
Obawiam się, że będziesz musiał zawalczyć.
Mam już dość tego okropnego miejsca.
Radziłbym się z tym wstrzymać. Za chwilę przyda ci się sporo siły. Szczególnie jeśli chcesz jeszcze zobaczyć rodzinę.
I kiedy mięso zacznie już skwierczeć, BUM! Dokładasz jeszcze jedną warstwę mięsa, bo wiesz, Gwen, <laughs> twoje pokolenie nie rozumie, że mięso jest podstawą naszej kultury.
Dziadku, proszę.
Walczmy już.
Wygląda na to, że mały zapalił się jednak do walki.
To, czy spotkasz się jeszcze z rodziną, zależy tylko od ciebie. Czas na walkę z pierwszym śmiałkiem.
Posłuchajcie tylko tych robotycznych reakcji na pierwszego gladiatora. Jest wielki i potężny. To żelazny Kyle.
Wow! Ta zbroja mnie zachwyciła!
Dodam, że wyposażenie Kyle'a to hojny dar naszego gospodarza.
Muszę powiedzieć, Steve, że to troszkę nie fair.
<laughs> Oj, Bill.
Walkę czas zacząć.
Kyle szarżuje! Tennyson jest lekko przestraszony.
A Kyle atakuje swoim słynnym łokciospadem. O, to go poniosło!
To go poniosło!
O rany! Walka w końcu się zaczęła!
Auć!
Haha! Dokładnie, Bill! Nasz mały zawodnik okazał się jednak wielkim rozczarowaniem. Wygląda na to, że to koniec.
Tennyson odparł atak żelaznego Kyle'a ogonem i całkiem odmienił przebieg walki.
Według mnie to jeszcze nie koniec. No dobra, to koniec.
A teraz kolejny gladiator.
Dobra, kochani, na arenę wchodzi latająca i żądląca Królowa Pszczół!
Dawać ją!
O, o, przeciwniczka Tennysona ma przewagę.
Królową zdetronizowano!
A teraz nadszedł czas na Gastro Trio.
Fajnie było pokonać królową pszczół, ale wygrana z wami będzie mega słodka. Tak, wymiatam! E? Świstaki? Poważnie?
Au, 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 au! To raczej nie jest sala dla V I P ów. Gdzie obiecany bufet z owocami morza?
Bufet mają zwycięzcy.
To nie zjem sobie fritaty?
Raczej nie, Kyle. Co się tutaj dzieje?
Wiesz, mówili mi, że zabierają mnie do sali V I P ów i tam sobie zjem wie...
Pytam o arenę!
A, a, tam. Kilka dni temu pojawił się gość, który spytał, czy chciałbym wyrównać swoje rachunki z Benem. Zabrał mnie tu do jakichś dziwacznych ludzi. Była panna pszczoła, przerośnięte susły na motocyklach.
Świstaki?
Królowa pszczół.
To wy ich znacie?
W sumie wszyscy mieli do czynienia z Benem.
Hmm, ktoś chce, żeby Ben walczył ze starymi wrogami.
Tamten gość to nie był wieczny rycerz?
Ta, tak, to on. W sumie kto to taki?
Nie wiemy. Musisz nam pomóc stąd uciec.
Wow, wow, wow. Ja należę do klubu Żegnaj Beniu. Dlaczego miałbym wam pomóc?
Trafiłeś tu, bo przegrałeś. Jak myślisz, co z tobą zrobią, gdy turniej się zakończy?
No dobra.
Uff, nie chwaląc się, tak dobrze mi jeszcze nie szło.
Zrobiłem sobie gyrosa z twoich zawodników.
Nie chodzi ci o gyrosa?
Przestań, nie mam mowy, że tak to się mówi. Patrz, przegrałeś. Wypuść mnie i moją rodzinę, bo jeśli nie, za chwilę...
Nie tak szybko. To były tylko zwykłe przystawki. Przed nami jeszcze danie główne.
Że co, proszę?
Panie i panowie, chwila, na którą wszyscy czekali. Przedstawiam państwu główną atrakcję. Ten gość ma to coś!
Kevin.
Potężne tornado!
To na pewno jest Kevin.
To on! Jedyny Kevin!